Salveregina.
Przykład. Cudowny deszcz. W roku 1871 wielka susza groziła utratą większej części plonów w pewnej bardzo urodzajnej okolicy włoskiej. Świątobliwy proboszcz pewnej tamtejszej miejscowości ogłosił trzydniowe nabożeństwo z błogosławieństwem na cześć świętego Józefa. W pierwszy i drugi dzień owego triduum panowała zwykła pogoda, ale w trzecim dniu, około godziny drugiej po południu, niebo zaczęło się pokrywać chmurami, a te, zbiwszy się raptownie, wydały obfity deszcz, trwający przez 3 godziny i w ten sposób orzeźniły spieczoną ziemię. Na błogosławieństwo tego wieczora odśpiewane zostało uroczyste Ciebie, Boże, chwalimy, na znak podziękowania Panu Bogu i świętemu Józefowi, któremu przypisywano łaskę deszczu. Ta łaska dała początek szczególniejszemu nabożeństwu do świętego Józefa, na którego cześć wystawiono ołtarz, założono towarzystwo, zaprowadzono miesięczną praktykę dobrej śmierci. Odprawiano miesiąc marzec z codziennym kazaniem, a już w kilku latach wpoiło się to w dusze tych wiernych jako stałe i trwałe nabożeństwo do świętego Józefa. Niech będzie uwielbiony i uczczony Pan Bóg, który tymi środkami nadzwyczajnymi chce uczcić naszego świętego, a zarazem niechaj będzie to dla nas zachęta do udawania się doń z ufnością we wszelkich potrzebach. Postanowienie. Na cześć świętego Józefa będę unikał próżnowania i odmówię 3 Ojcze Nasz na uproszczenie przebaczenia za uchybienie z przeszłego życia.